Karolina, dlaczego ty się tak uparłaś na leasing tego samochodu?
Ja? To ty się upierałaś na gotówkę. No ale dobra, wyjaśnijmy to naszym widzom.
Leasing czy gotówka? Wieczny dylemat przedsiębiorców.
Zacznijmy od leasingu. Po pierwsze, niski wkład własny. Nie musisz wydawać całej kwoty na start.
No dobrze, ale jeżeli złożymy VAT 26 i zrobimy większy wkład własny, to wtedy będziemy mogły sobie odliczyć 100% VAT-u. A co z kosztami?
Raty leasingowe? Koszt uzyskania przychodu.
No dobrze, ale musisz uważać na limit 150 tysięcy.
Okej, ale tylko od kapitału. Część odsetkową wrzucasz bezpośrednio w koszty. Nieważne, jaka jest wartość auta.
No dobrze, a co z zakupem za gotówkę? Przecież to też ma swoje zalety.
Jakie na przykład?
Brak zobowiązań, brak odsetek i prowizji.
Ale tracisz płynność finansową.
I amortyzacja. Samochód możesz amortyzować aż 5 lat.
Albo 2,5 roku, jeśli był samochód używany powyżej pół roku.
Widzisz, gotówka też ma swoje zalety. W ten sposób przez 2,5 roku będziemy płacić mniejszy podatek, a leasing to jednak zobowiązanie na więcej.
Okej, przyznaję. Remis?
Chyba tak. A wy, drodzy widzowie, co wybieracie?
Leasing czy gotówka? Daj znać w komentarzu.
I nie zapomnijcie, że każda sytuacja jest inna.
Dlatego przy zakupie warto rozpatrzeć każde możliwości.